Halo, halo, cześć, siemanko ludziska, z tej strony MrsGamerka. To jest Hitman, odcinek drugi, serdecznie zapraszam do oglądania.
Did you print out the safety protocol for the jet?
Eh, it's on the clipboard. Look.
Dobra, no to robimy to. Mamy problem, bo teraz ten się gapi prosto w naszą stronę, ale jak tylko sobie pójdzie, to... O właśnie. Dobra. Dobra, i teraz zachowujemy się normalnie. Idziemy sobie jakby co, nie wiem gdzie, ale gdzieś na pewno. No i zobaczymy.
It doesn't make sense. The, the man is like a sitting duck, staying in Cuba. It's only a matter of time before Langley catches up.
Zobacz przebranie żołnierza. Mm, no dobra. Aha, to jest znowu ten.
Plane and jets
Dobra.
ninety miles. Uh, maybe call
Hey, I...
Hey, are you there? I heard something suspicious. I'll keep you posted.
Kurczę.
Roof is clear. Moving on. Over.
Kurczę, ale ja to nieumiejętnie robię, ja nie mogę.
Man, something fishy's going on, and I'm moving from red to yellow alert. For now.
Dobra, chowamy go. No i teraz tak, zdobądź butelkę wódki. Dobra. Nikt mnie nie poszukuje, nie? Nie, dobra. To teraz tak, zrobimy to sobie w ten sposób, że wejdziemy sobie tędy.
Yeah, I snuck a peek, so shoot me.
I might just do that. Those are military secrets.
Uh, bunch of projector slides, travel route or something. Pretty dull, really.
Well, there's a soldier coming by to fetch him, so stay clear, okay?
Ale on jest poważny. Widać, że to jest poważny człowiek.
Friendly advice.
All right, I hear you.
No. Ewidentnie poważny człowiek. Dobra.
Oh, I was wondering when you'd be stopping by.
Nie będę wciskać F jeden.
Right there on the counter.
Ja idę po... Ten tam znowu zupę gotuje. Ja nie wiem, co oni mają z tą zupą w tej grze.
Okay, she's refueled and ready for takeoff.
Good work. Are we clear to go over the safety protocol?
Yeah, go ahead. I disabled the ejector seat mechanism.
Good man.
Tam mnie coś wykrywało. Ewidentnie. Spanikowałam. Yy, jak wejść? Aha, dobra, tu są schody. Muszę uważać, bo ewidentnie niektórzy ludzie mają do mnie problem.
Hello, Private.
No i zaraz tak. Co, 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 co? Czekajcie. Cegła? Dobra. Idzie.
Carry on.
Kurczę, mamy problem. Nie zdążyłam. No i teraz który się zatruje, a który nie. Czy żaden się nie skusi teraz, żeby napić się tego trunku? No nie, no ja już postawiłam.
No ale teraz mam stresa. Wyjdźcie, wyjdźcie, dajcie mi szansę. Wyj... Nie idzie. No nie. I zaraz zaproponuję, napijmy się i któryś padnie, a któryś nie i misja będzie nieudana. Kurczę. Zaraz ewidentnie coś się schrzani. Nie zdążyłam. Czy on... Zdążyłam? Ej, zdążyłam. Mam radę. Ja się trochę stresuję. Ej, ale coś jest... Kurczę! Nie mogę im tego nalać? Bo ja miałam rozwiązać problem szachowy, a nie... No i co teraz? No nie chcę zepsuć. Idzie. Wiecie co? Nie, dobra, chowamy się w toalecie. Bo powiem wam, że to głupie to to nie było. I on tu pójdzie i my go yy, utopimy, nie? Dobra. Dobra. Tylko, no co? Dwóch pobiegnie do toalety, a co? A ta, ten żołnierzyk co? Ojejku. Kolejny widzę problem. Dobra, może się sam rozwiąże. No nie wiem.
No i co? Bo coś chyba nie halo. Gdzie on tam? Co on tam robi? Idzie? No, ale czemu on nie wychodzi? Czemu on, czemu on nie wypił trunku? Ewidentnie chyba muszę rozwiązać jego problem szachowy. Dobra. Postaram się. Oj, coś się zepsuło chyba. No nie gadajcie, że zepsułam to zadanie. K. No nie, ewidentnie miałam ochotę zrobić to. No i co teraz? Tylko że wcześniej nie przyszedł ten jeszcze typek. No dobra, czekamy aż przylezie tu jeszcze raz. I jak teraz stąd wyjdzie, yy, to chyba będziemy musieli zrestartować. Dobra. Chyba będzie szedł ten typeczek. Idzie trzech. On zaproponuje mu ten, żeby się napić. Dobra, zobaczymy. Tylko no co, ja dwóch nie zlikwiduję, no to będzie problem kolejny.
Well done, Initiate. I should say a toast is in order.
O! Czekajcie, chyba zadziałało. Dobra, już myślałam, że coś się zbagowało. Że coś zepsułam z tymi szachami. Co tam się dzieje? Piją? Stoją chyba przy stoliku. Ewidentnie stoją przy stoliku. Jest tu jakaś mapa tak w ogóle, żeby... No nie. No. Coś się dzieje, coś się zaczyna dziać. Zaraz będzie. No. Ruszają się. Ból brzucha. No. Pójdziesz do toalety teraz. Oj, nie ten idzie do toalety. O Jezu. Kurde no. Nie no, a tamten, co z tamtym? Nie chciałam zabijać postronnej osoby. Mamy problem. O, bierz to z miejsca zdarzenia. Jezu, on tam wymiotuje.
You know that guy who flew in from Moscow?
Who?
He's the real McCoy.
That K G B officer? That's
O, dobra. Dobra, dobra. Dobra, mamy to.
Target down. You did it. Now head towards an exit.
Ja, udało się. Mamy to.
Congratulations, Agent. You are cleared for field duty.
Udało się. Kurczę, no nie wierzę. Ja.
I hope you know what you just did. The chopper leaves at dawn. Now get out of my sight.
So what happens now?
You go back into the world, disappear, stay on your own and on the move. When we need you, we will contact you.
And Soders?
He played his hand, and he lost. He cannot touch us now. Still, I can't believe we beat him at his own game.
If you know your enemy.
Quite right. I should tell you, the trail went dead after Romania. Our team found no records of any kind, no name, nothing.
I think they called me forty-seven.
That's not a name.
So make it one.
All right. Agent forty-seven.
You were always the best. Nobody ever came close. You define the art, and it defines you. Your actions have changed the world. Powerful men have fallen by your hand, but by the same token, others have risen. Do you realize what kind of world you've been shaping? Does the I C A? Does your handler?
I live in that world. I have seen the consequences. I have felt the cost. That's what defines me.
Fajny wstępik, jak najbardziej, bardzo mi się podobał. E, powiem tak, moi kochani, kończymy ten odcineczek. Bardzo dziękuję, że byliście, bardzo dziękuję, że oglądaliście. Zostawiajcie łapki, zostawiajcie subki, jeżeli jest ktoś tu nowy bądź nowa na tym kanale. Trzymajcie się, cześć i do następnego. Bye!